Witam serdecznie, ja jestem Retro, a to jest kolejna kariera i kolejny odcinek FIFA 21 Fantasy Ekstraklasy, w której zgromadziliśmy najlepszych zawodników z całego świata, świata FIFA 21 oczywiście, w naszej rodzimej Ekstraklasie. No to zobacz, gdzie gra Ronaldo, gdzie trafił Messi, a gdzie nasz swojski, wspaniały, najlepszy w 2020 roku na świecie Robert Lewandowski. Przy okazji zostaw kciuka w górę, zostaw subskrypcję, walnij tam w dzwonek i nie czekaj jak Najman pod stadionem Rakowa. Tylko jedziemy z tym odcinkiem, zaczynamy, lecimy ze skrótami, hej. Czwartą kolejkę FIFA 21 Ekstraklasy zaczynamy w Zabrzu. Górnik podejmuje Zagłębie Lubin. No i będzie chyba okazja Dybali, szuka Haalanda i piękna bramka dla Górnika! Zaczynamy tą kolejkę. Z Dybalą tutaj zaskoczyło, świetne podanie, dołożona noga, mamy prowadzenie w Zabrzu. Ależ teraz okazja do Górnika, świetnie wychodzi Dybala, Dybala sam na sam z bramkarzem, Dybala! 2-0, nie! Ajajajajaj! Górnik wychodzi z akcją, Haaland dzisiaj zdecydowanie w dobrej formie, ale to uderzenie niecelne. W pokoju rzeczywiście jest jakaś metoda, dobre zagranie do Silwy! I w bramce Wojciech Szczęsny. Icardi, Zagłębie przed kolejną szansą, ależ teraz uciekli Górnikowi! No i uciekli do samego końca, 1-1 w Zabrzu. Zachowali spokój, zachowali zimną krew, spokojnie konstruowali tą akcję, no i w końcu się doczekali takiego momentu, gdzie Górnik przysnął w defensywie. Górnik stara się to powstrzymać dobrze, Haaland wychodzi teraz Górnik, czy zdoła odegrać? Oj tak! I nie ma bramki! 1-1 w Zabrzu i to jest kolejny mecz, w którym Górnik nie wyglądał najlepiej w tym sezonie. Zaczęli ambitnie, zaczęli dobrze, ale później z minuty na minutę słabli coraz bardziej. Przenosimy się do Poznania. Lech Poznań, Wisła Płock. Trudne zadanie przed Lechem. Ostatnie miejsce w tabeli, tylko jeden punkt, a Wisła to lider. Da się tutaj prostymi środkami wejść w pole karne. No i wchodzi Lech Poznań przed szansą, ależ było blisko. Się udało, co teraz? Ależ okazja dla Lecha znowu i jest bramka dla Lecha Poznań! Aubameyang trafia dla Kolejorza. Radość na trybunach w Poznaniu, bo kibice już czują, że to może być ten mecz, w którym Lech się przełamie. Okazja Aubameyanga. Dobre uderzenie, ale świetna interwencja tutaj bramkarza. Ziyech, Ziyech, teraz doskonała szansa dla Lecha i jest druga bramka! W końcu Ziyech odpala w tym spotkaniu. Na pewno to nie była wysoka ocena przy jego nazwisku, ale teraz świetnie włączy się w akcję ofensywną, no i Lech w tym spotkaniu rzeczywiście. Ładna akcja Lecha, no i teraz De Jong przed szansą, ale chyba spalony. Patrzymy na sędziego. Nie ma spalonego! Gol dla Lecha Poznań numer 3 staje się faktem. Znakomicie De Jong się włączył w tą akcję. Oj, teraz okazja Ramsey przed szansą, no i nie ma bramki, ależ pudło Ramseya. Koniec tego spotkania, pewne zwycięstwo Lecha Poznań, no i w końcu 3 punkty zostają w Poznaniu. W Częstochowie Raków podejmuje Pogoń Szczecin. Go Lewandowski wypuszcza znakomicie Martiala. Martial! Blisko, ale obok. Są. Wrzutka w pole karne i zamyka to Benzema! I cóż to było za zamknięcie! Ależ zaskoczony tutaj Raków Częstochowa. Znakomita ta wrzutka i Karim Benzema na długim słupku. I chyba to jest zasłużone prowadzenie.
Rashford sam na sam z bramkarzem, Rashford i 2-0, nie! Poprzeczka ratuje Raków, ależ nieprawdopodobna sytuacja. Wrócił tam De Gea w porę. Ciężko było ocenić, czy to któryś z zawodników Pogoni Szczecin, czy wracający De Gea. Raków zupełnie pogubiony tutaj. Kolejna okazja, no i jest 2-0, więc nie ma tej bramki. Jednak Rashford na spalony. Lewandowski ładnie teraz ucieka Sterling, no i może uda mu się urwać, urywa się Sterling. Mocno przyłożył, ależ jest bramka! Znakomite zachowanie tutaj Sterlinga, urwał się obrońcą, wziął cały ciężar tej akcji na siebie, asysta Roberta Lewandowskiego. Lewandowski, jeszcze raz Sterling, nie kalkulował. No i Raków wraca do gry. I tylko punkt, ale biorąc pod uwagę grę Rakowa w całym tym spotkaniu, no to i ten punkt jest dla nich powodem do radości. W Krakowie Cracovia podejmuje przy ulicy Kałuży Piast Gliwice. Sprytniejszy tam w polu karnym uderzenie, jeszcze z daleka, ale szansa teraz Cracovii, obity słupek, bramk nie ucieka do podania, jest Carrasco, w środku Hazard, czy dojdzie do niego ta piłka? Hazard! Nie ma bramki! Dałaby prowadzenie, a tymczasem Piast przed szansą, ależ teraz poprzeczka zdaje się uratowała Oblaka. Jest, szuka Millera przed szansą Niemiec, uderzenie i bramka! Ależ gol! Ależ rykoszet! Dobrze Pjanić do Millera, ten obrócił się z piłką, zobaczył, że ma troszeczkę miejsca, huknął, no i tutaj wydaje się, że obrońca Piasta Gliwice zmienił kierunek lotu piłki albo zasłonił Donnarummie. Tak widać wyraźnie, że zmylony włoski bramkarz stara się utrzymać kontakt z czołówką, stara się, ale uwaga, bo teraz Piast 1-1! Aguero! Tylko jeden punkt Cracovii, 7 punktów po 4 kolejkach. Lechia Gdańsk, Warta Poznań na stadionie w Gdańsku, komplet publiczności czekających na dobry występ swojej drużyny. Kante, który świetnie zagrywa do Cristiano Ronaldo. Ronaldo, potężne uderzenie. I mamy rzut karny, zupełnie nieoczekiwany obrót zdarzeń. De Vrij zagrywa ręką w polu karnym, niefrasobliwa interwencja. Zobaczmy jeszcze raz, tutaj górna piłka, no wystawił te ręce, rzeczywiście jakby blokował. Griezmann kontra Gulacsi. Griezmann! Pięknie wykonana jedenastka. Tańczył tutaj Gulacsi na linii. Rafa, czy dojdzie do tej piłki? Rafa poradził sobie. Biegnie tam zawodnik Lechii, nie wiem, czy nie będzie rzutu karnego. Jednak rzut karny, to tak właśnie wyglądało, że tam spóźniona interwencja Roberto niepotrzebna. Griezmann za moment może zdobyć drugą bramkę w tym spotkaniu i zdobywa. Zmienił sposób wykonania rzutu karnego, ale nie zmienił precyzji. Sytuacja Lechii dramatyczna. Próbuje mu wyjść do gry Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, no i to może być ten moment nad bramką. Coutinho do Cristiano Ronaldo, czy poradzi sobie Ronaldo? Poradził sobie Ronaldo! W końcu gol Portugalczyka! Przestał kalkulować, zaczął strzelać, ale nadal do szczęścia Lechii brakuje jeszcze przynajmniej jednej bramki.
Muszą też uważać oczywiście. O, teraz Royce w polu karnym! 3-1, ależ! Gulácsi, ale zobaczmy, ta asysta Griezmanna, idealnie wchodzi tutaj Royce. No i później to już była formalność. Cristiano Ronaldo, dobre teraz zagranie do Coutinho. Coutinho! I bramka! Jest gol na 3-2, no to jeszcze będą emocje w Gdańsku, robi się tutaj meczysko. To jest dokładnie to, co powinien akcję wcześniej zrobić Cristiano Ronaldo, po prostu <laughs> zamknąć oczy, nie myśleć, tylko strzelać. Coutinho huknął na długi słupek, no i piłka w siatce. Radzi sobie najlepiej z Francuzem w tym spotkaniu De Vrij i Gulácsi 4-2, co się tutaj dzieje w Gdańsku? A Lechia, pomimo tego, że się stara, to wszystko jak krew w piach. A w drugiej też nie ustrzegli się błędów gospodarze, a nie ustrzegają się ich nadal. Antoine Griezmann 5-2, coś nieprawdopodobnego. Ja nie wracajcie do domu, napisałby pewnie jutro lokalny dziennik, gdyby nie fakt, że przecież oni już w domu są, bo to stadion, który do Lechii Gdańsk należy. 2-5, rzadko spotykany w piłce wynik, częściej w hokeju, ale dziś takim wynikiem rozprawia się Warta z Cristiano Ronaldo i z jego kolegami. Litości nie było. Wisła Kraków kontra Stal Mielec. Wracamy do Krakowa z tym, że na inny stadion. De Bruyne, mocne uderzenie na bramkę, ale niecelne. No teraz ładnie De Bruyne wychodzi, Harry Kane, no i teraz Harry Kane musi trafić i trafia! 1-0 dla Wisły Kraków w tym spotkaniu, 22 minuta meczu. Znakomita akcja tego zabójczego duetu Białej Gwiazdy. Piłka w siatce. Przywłaszczył sobie. Dobra akcja, teraz ależ gol Stali! Co się tutaj wydarzyło? Zupełnie zaskoczona Wisła, zupełnie zaskoczeni jesteśmy wszyscy. I zwyczajne gapiostwo. Jakby nie wierzyli, że z tak ostrego kąta, z takiej pozycji można zdobyć bramkę. By tych błędów nie powtórzyć, chociaż Kevin De Bruyne ma tutaj inny pomysł. Harry Kane 2-0, ależ współpracuje De Bruyne z Kane'em! Przed szansą na wyrównanie Stal Mielec z impetem jeszcze nie powiedział ostatniego słowa w tym meczu, ale Alex 2-2! W polu karnym znów się zabawił i znów znalazł lukę w defensywie Wisły Kraków. Tutaj wychodzi Sané, Sané w końcu się włączył w akcję ofensywną w tym spotkaniu. Leroy Sané 3-2 dla Wisły. Wisła na odwrót, Wisła cofnięta, ale we własnym polu karnym mając... W środku De Bruyne wychodzi mu Kane do gry. Kane, wraca ta piłka do De Bruyne. De Bruyne! No powinna to być czwarta bramka. Teraz zagranie doskonałe. Harry Kane czeka na partnerów i zamykamy to spotkanie, proszę Państwa. 4-2, z tego się już Stal Mielec nie podniesie. Z trzema punktami, to możemy już powiedzieć oficjalnie. Na razie, Patryk, dzięki.
4-2 pewne zwycięstwo Wisły mimo wszystko. Bielsko-Biała, a tutaj Górale spod Klimczoka goszczą dzisiaj Jagiellonię Białystok. Kovacic, dobre zagranie do Insigne, 1-0 dla Podbeskidzia. Gece z asystą. Żyny Kovacic, Insigne, ależ uderzenie! Messiego, Messi, nie zatrzymali Jagiellonii, no już jej nie zatrzymają. 1-1 w Bielsku-Białej. Przed szansą jeszcze zagranie do środka do Insigne. Insigne! Dziękuję bardzo, 2-1 dla Podbeskidzia staje się faktem. Bieg Bale'a ściągnął na siebie obrońcę, Insigne w środku też przytomnie się zachował. Nie kalkulował, uderzył. Mamy prowadzenie Podbeskidzia w tym spotkaniu. Insigne szuka tutaj w środku Mane, udało się Mane! Blisko trzeciej bramki. Podbeskidzie chce dzisiaj po te punkty sięgnąć Insigne. Insigne, rzut karny! Mane musi się zastanowić, którą stronę. Mane! Aj, nie będzie bramki na 3-1. 2-1 Podbeskidzie, wreszcie zwycięskie, ogromna ulga, ogromna radość. Może nie był to idealny mecz też w wykonaniu Podbeskidzia, niewykorzystany rzut karny, ale pokonali drużynę, która jest w ścisłej czołówce Ekstraklasy. Warszawska Legia na własnym stadionie podejmuje Śląsk Wrocław. Do Immobile, Immobile! I nie ma bramki! Wrzutka w pole karne i zagranie ręką, chyba będziemy mieli rzut karny, ależ teraz Pavard rozczarowany tą sytuacją wzrusza ramionami. Okazja dla Mbappé, Mbappé, Handanović, ależ interwencja! No i kto wie, czy to nie jest punkt zwrotny, taki twist plot tego spotkania. Mbappé dobrze uderzył, ale Handanović doskonale wyczuł. Martinez przed szansą, Martinez, Immobile musi to strzelić w końcu, Immobile i trafia wreszcie włoski zawodnik! Benteke zawsze będzie grywalny. Kanabis i nie ma bramki, było blisko. Ta akcja Martinez, Martinez uwolnił się spod opieki obrońcy, Martinez! 2-0! Ależ wykończenie Martineza! Ale to jednak Bellarabi tutaj najsprytniejszy w tej sytuacji. Koniec tego meczu, Legia wygrywa 2-0 i to jest kolejny zespół z dolnej części tabeli, który w tej kolejce zapunktował. Będą tutaj spore roszady, coś czuję. Na samym dnie tabeli Lechia Gdańsk z 2 punktami, no i Raków Częstochowa. Te zespoły po 4 kolejkach zawodzą najbardziej bez zwycięstwa w tym sezonie. I Robert Lewandowski, i Cristiano Ronaldo. A na szczycie Legia Warszawa. Nieoczekiwanie zupełnie to zwycięstwo ze Śląskiem okazało się bardzo ważne. Legia awansowała no o niemal pół tabeli, drugi Piast Gliwice.
Trzecia Wisła Kraków, Jagiellonia, Wisła Płock i Cracovia. Te drużyny po 7 punktów. W klasyfikacji strzelców w tej kolejce gola Lukaku nie dołożył, za to dwa razy trafił Insigne, również Harry Kane z trafieniem, no i Bellarabi i ci zawodnicy mają po 4 bramki w tym momencie w 4 meczach, a w tabeli asystentów na pierwszym miejscu Ciro Immobile z 4 asystami, Kevin De Bruyne też dołożył solidną porcję w tej kolejce. No i Dybala, 3 asysty na trzecim miejscu. Najlepszym bramkarzem jak na razie w tym sezonie Handanowicz, aż 3 czyste konta w 4 meczach tego zawodnika. To była czwarta kolejka FIFA 21 Fantasy Ekstraklasy. Troszeczkę się działo, trochę bramek padło, no to teraz twoja kolej, żeby się wysilić. Zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, nie wiem, kto jest twoim faworytem w tej lidze, albo po prostu pozdrów mamę, albo babcię. Możesz też zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz i upewnij się, że masz dzwoneczek. I bardzo cię proszę o te łapki w górę, dlatego że YouTube strasznie uwala mi ostatnio zasięgi i no, muszę jakoś z tym walczyć i dbać o to, żebyście dostawali te powiadomienia, więc pokażcie YouTube'owi, że ten kanał jest czegoś wart i zostawcie łapkę w górę pod Ekstraklasą. Dziękuję Grosikowej, która zmontowała ten odcinek. Wbijcie na jej kanał, link znajdziecie w opisie. Wbijcie też na Discord, do mnie dla odmiany. Wbijcie gdzie się da ogólnie, korzystajcie ze wszystkich informacji, które tu znajdziecie. Ja już nie przedłużam. To jest koniec odcinka. Ja jestem Retro, a to jest kolejna kariera. Do usłyszenia.